Specjalizuję się w ręcznie y, robionych, personalizowanych prezentów w postaci kartek okolicznościowych, zaproszeń i prezentów w balonie. Co kryje się pod nazwą osobiste prezenty? To, że u mnie można tylko dostać produkty, y, które są na indywidualne zamówienie i są z osobistym przesłaniem zamawiającego. Najbardziej nietypowe zamówienie, które tworzyłam, były zaproszenia na premierę filmową polsko-holenderskiego serialu Samen kropka p l. Bardzo często jestem wzruszona przekazami, formą prezentów, które klienci potrzebują, których szukają i tego, co chcą przekazać. Pomysł zrodził się tak naprawdę z potrzeby serca mojej i moich bliskich. Bardzo często szukałam takiego prezentu, takiego wymownego z przekazem, z, z emocjami i tego nie mogłam bardzo często znaleźć na sklepowych półkach, więc postanowiłam stworzyć kartkę sama, pierwszą, drugą, no i później zaczęli pytać o nie rodzina, znajomi i w ten sposób powstała pracownia Osobiste Prezenty. Nie, nie, nie jestem wymagająca. Na jakie okazje? Najczęściej, tak jak na ten moment w mojej pracowni, są to komunie, śluby i urodziny.
Bardzo często klienci proszą o dobranie formy prezentu bądź pamiątki do osobowości osoby obdarowywanej. Także tutaj bardzo często pada takie pytanie, którą formę bym poleciła. Też jeśli chodzi na przykład o śluby, to też zawsze pytam o styl, tematykę przewodnią imprez i na podstawie tego dostosowuję to do potrzeb klienta. Powiem szczerze, że panie, <laughs> byłam zaskoczona. Powiem szczerze, że dla mnie każdy klient jest wyjątkowy i każde zamówienie, każda, każda personalizacja to jest wyjątkowa dla mnie. Nie mam takich osób, żebym chciała teraz na dany moment wybrać, żeby im pamiątkę robić. Fundusze europejskie na pewno pozwalają spełniać marzenia, dają o wiele więcej możliwości rozwoju, startu, wejście na rynek. O dofinansowaniu z Unii Europejskiej dowiedziałam się w Urzędzie Pracy, do którego trafiłam, jak wróciłam po dwudziestu latach z Holandii. Myślę, że fundusze europejskie, tak jak teraz są rozdysponowywane, są bardzo dobrze przeznaczane na różne branże, czy to są artystyczne, czy to są florystyczne, czy innego kalibru. Rozkręcić pracownię na tyle, żeby jeszcze warsztaty były dla dzieci, dorosłych i grup indywidualnych. I klientów, wspaniałych klientów, takich jakich w zasadzie mam teraz.
Okej, w takim razie tego wszystkiego Pani życzę i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.